Siemaneczko, z tej strony Cynek i dzisiaj kontynuujemy naszą grę. Tak, mamy udać się tam, gdzie jest ten helikopter na wieżowcu. I tak. O, tam i mam się spotkać z tym Roubernem, czy jak mu tam. O! Przeskoczymy, przeskoczymy, na pewno przeskoczymy. O nie, nie, no nie! Dobra, to jeszcze raz idziemy. O, dobra. Jeszcze raz. O. Jest, udało się. Główny włącznik zacinania dotykania można różne obrażenia. Uwaga, wysokie napięcie, dobra. I teraz sobie skaczę po poduszeczkach. O, dobra. O. Czerwona rura i czerwone drzwi. Nie tędy, tędy.
Szukam planów tego miejsca, to istny labirynt. Bardzo tu cicho, nie dziwota, że Roubern je wybrał. Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach.
Nie, to nie tędy.
Będziesz musiała dostać się wyżej.
Wyżej. Dobrze wiedzieć, że wyżej. Tą planszę chyba z tej całej gry to znam najsłabiej. O! Tutaj na dół się szło.
Przeszłaś?
O, to tędy się szło? Nie, gdzie to się szło?
A więc nie.
Tędy. No nie. Tędy? I tutaj. Uuu. Dobra. Tutaj... Biegnie się? Biegnie. Okej. Dobra. Podziwiamy łapki i rękawiczkę. Mogłabyś sobie paznokcie pomalować, haha. Zaraz, teraz tutaj. Odkręcamy dymek, żeby nas nie pozabijał.
O! No i wchodzimy. O, proszę. <clears throat>
Miller!
Poważnie?
Cholera. Nigdy nie ufać psom. Jest z Roubernem. Sam pewnie siedzi po uszy w likarze. Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope'ie i Kate.
No proszę, mamy tam tego gościa. Czekajcie, przeskoczę. Przeskoczę. A! Zostaw mnie!
Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
O!
Faith?
Ten pan mógłby umyć zęby, bo ma trochę żółte. O! No chodź tu. Bum.
Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce. Wystawiłeś Kay Connors, prawda?
Tę policjantkę? Tak.
To miał być glina, prawda?
Nie wchodzę w politykę.
Kto zabił chłopa? Ty?
Nie! Ja zatrudniłem profesjonalistę.
Kto?
Spotkanie mam jutro o 2:00 w atrium w galerii handlowej. Poznasz ich!
Po co widziałeś się z Millerem?
Ha, na pewno zżera cię ciekawość. Wciągnij mnie, to ci powiem.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
Okej. Wow, wow, wow!
O!
Cholera, Merwin, ktoś strzela. Mają Rouberna. Co jest?
Niebiescy zaraz wpadną na waszą imprezkę. Wjeżdżaj, Faith.
No i zjeżdżamy sobie wedle życzenia pana. O, wczytuję poziom, dobra. I zaczynamy. O! A no fajnie. Chciałem na niego skoczyć. Dobra, to chodźcie tu. No chodź tu, no. O! Ha, nie żyje. Czekajcie. No chodź tu.
Mordę.
Będzie tu ktoś jeszcze?
Najszybciej uciekniesz szybem windy. To jedyne wyjście. Jakoś musisz tę windę uruchomić.
O! Skaczemy. O, nie! No nie tak miało być.
Chyba Scyzor miał rację, że Roubern za tym stoi. Ciekawe, kim jest ten jego profesjonalista.
Dobra, czekajcie.
Wzmacniam twój sygnał. Spróbuj znaleźć przejście.
No nie, tędy tutaj. Na skróty trochę.
Sygnał ustawiony. Chyba zgubiłaś niebieskich. Na jakiś czas. Wygląda na to, że stacja Riding Park jest zamknięta. Coś tam remontują.
No widzę, że coś remontują. Poczekajcie. O nie, nie tak miało być. Nie, no nie. Jak ja to zrobiłem?
Niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Faith.
No chodź. Tędy? A nie, nie tędy. A! A cholipka. A. Dobra, dawaj, no dawaj.
Niebiescy na wprost. Faith, szykuj się do starcia.
Do starcia mam się szykować. Ha, zjedziemy na skróty. A, do widzenia panu. O! No chodź. A.
Na końcu peronu jest zejście na tor. Może tamtędy wyjdziesz.
Okej.
O! Mam nadzieję, że pociąg nas nie przyjedzie. Dobra. <clears throat> Dobra, zdjęliśmy. Niebieskim. Czekajcie, może mi się uda. Udało się. Dziękuję. Ups. A! A co wy chcecie ode mnie znowu, no? Gdzieś tu się wbiegało, z tego co pamiętam. O, tutaj, dobra. Przejęcie kontroli nad wejściem awaryjnym. Jedzie tam coś? O Jezus Maria. Boże. Zawał dostać można. Teraz sobie biegniemy.
Niebiescy coraz bliżej. Ruszaj się, Faith. Tracę twój sygnał.
No i znowu tracimy sygnał. A tu mamy niebieskich. No chodź. W twarz. Co? Jak można dostać heada z shotguna i żyć? Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. Nie pytajcie. A może by i tak po prostu zostawić? Dobra, ostatni raz spróbuję. Jak nie, to ich omijam.
Zauważono podejrzaną.
O.
Ruchy, ruchy!
O Boże. O matko. O. O, jak miło. Coś tam jechało, jechało. O. Dzień dobry panu. Teraz gdzie tu jest wejście? No świetnie, chyba wejścia nie ma. No nie, tu jest wejście.
Nie, to nie tędy. To było tędy. Ups, nie tak. Nie, no to ten tu się chyba wchodziło drabiną, nie? Tak. Nie wiem, jak ja wchodzę w te różne, przenikam przez te rzeczy. Magia normalnie. Haha. Dobra, teraz sobie wejdziemy. No fajnie. Oho, na pociąg.
Faith, pociągi. Spróbuj pociągów.
O. No i teraz mamy przeszkody do unikania.
Cholera, nie mogę znaleźć sygnału. Znajdź wyjście sama, masz.
Tutaj trzeba skakać. O! O, nie! Ups. <laughs>
Faith, pociągi. Spróbuj pociągów.
Dobrze, spróbuję. Na pewno... Nie, no znowu nie trafiłem. Nie. Pięknie.
Faith, pociągi. Spróbuj pociągów.
Pobiegniemy sobie tutaj na sam koniec. O!
Cholera, nie mogę znaleźć sygnału. Znajdź wyjście sama, masz oczy.
Nie teraz. Teraz. Okej. O! Ojej! Dziękuję. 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 Aha, żyjemy. O, teraz pociąg hamuje.
Cholera, niebiescy zatrzymują pociągi w tunelach. Za plecami masz pociąg, zmiataj stamtąd.
O, uciekamy, uciekamy.
Dobra robota. Nieźle. Jeśli wpadniesz w tarapaty, Celeste jest w pobliżu. Pomoże ci.
O, udało się.
Łożysko Merka, 6 rano.
O czym myślisz?
O mordercy.
Tak?
Tak, o mordercy Pope'a. Dostałam cynk o spotkaniu w New Eden Mall. Chyba tam zajdę.
Cholera, Faith, czemu to robisz? To nie twoja walka, nie wiem, schowaj się gdzieś.
Kiedy byłam dzieckiem, nie lubiłam dawnego miasta. Moi rodzice lubili. Przynajmniej uważali, że coś warto chronić. Mama i tata przyjaźnili się z Pope'em. Organizowali protesty, pikietowali przed biurem burmistrza, zabierali nas na pochody. Wtedy nie rozumiałam, dlaczego.
Merk mówił, że twoja mama zmarła.
Zabili ją w czasie zamieszek w Śródmieściu. Marsz z tragicznym finałem.
Przykro mi.
Potem jakoś nasze drogi się rozeszły. Ojciec sobie tego nie wybaczył, a ja po prostu niedługo później odeszłam. Nie potrafiłam mu wybaczyć.
I wtedy poznałaś Merka?
Nakrył mnie na włamaniu do jego mieszkania.
No coś ty, nikt o tym nie wspominał.
Zaproponował szkolenie. Wydawało mi się, że to dobry sposób na zejście z ulicy. Niewiele więcej mi zostało.
To, co teraz robisz, to najszybsza droga do grobu.
Wrobili w to moją siostrę. Muszę oczyścić jej imię. Jestem jej to winna. Przetrwam. Tym się przecież zajmujemy.
Przetrwanie jest przereklamowane. Trzeba też trochę pożyć.
Pójdziesz ze mną jutro? Przydałaby mi się pomoc.
Nie mogę. Drake ma dla mnie robotę. Mówi, że za dużo się obijam. Słuchaj, muszę iść.
W porządku. Wkrótce znowu będą do mnie strzelać. Ruszaj.
Faith, uważaj na siebie.
Galeria handlowa New Eden jest na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przejeżdżał burmistrz Callahan, więc pełno jest blokad.
No dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Dam wam cynka, jak już będzie. Pa, pa!